Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
zapraszam Was już na drugie obby z Rainbow Friends w Roblox. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to kliknijcie sobie tutaj w kartę powyżej, bo razem z Milusią Klaudusią przechodziłyśmy obby z Rainbow Friends, ale w wersji szkolnej. I jeszcze szybciutko przypominam Wam o zostawieniu subskrypcji na moim kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnego mojego filmu, a przypominam Wam dlatego, że aż sześćdziesiąt sześć procent osób, które ogląda mój kanał, nie ma zostawionej subskrypcji. Jest mi trochę przykro z tego powodu, a chciałabym do końca roku wbić trzysta tysięcy, to jest mój taki cel. Tak więc zaczynamy obby z Rainbow Friends numer dwa. Tu już mamy jakieś kolorowe ledy w kolorze tęczy, mamy blue yy, i orange nawet. Jest święty checkpoint. A czemu tak nie pokazuje tutaj, że to jest checkpoint? Robimy święty checkpoint! Tradycyjnie święty checkpoint musi być. Teraz skaczemy po jakichś dziwnych beczkach. A tutaj jakaś toksyczna substancja się wylała. Pewnie Green się już z tego powodu cieszy, bo on się pewnie w takim kąpie, dlatego ma taki <laughs> zielony kolor. Okej, checkpoint numer dwa jest. Tutaj co? Nie możemy dotykać balonów, bo inaczej pewnie przegramy, więc przeskoczmy może tutaj. A czemu tam Blue tak leży dziwnie? On chyba śpi, tak więc mu nie przeszkadzajmy. Chodźmy po tych kolorowych liniach. Jest drabina Adriana i jest również checkpoint.
Moja drabina!
Czy możemy wejść? A czemu jak dotknęłam drzwi, to już przegrałam? Halo? A, bo pewnie jedne tylko są właściwe. No ekstra. A chciałam to bez umierania przejść. O! Dobre weszłam. Idziemy do jaskini. O, myślałam, że ja będę musiała jakoś się czołgać, a wystarczy tak przejść przez deski. Strzałka nam każe iść tutaj, mamy latarnię. Więc tu chyba w tej jaskini będzie orange. Tak mi się wydaje przynajmniej. Czy chcę tutaj kupić jakiś gravity coil? Nie, bo to pewnie za Robuxy jest, prawda? Jak kliknę jest, no <laughs> oczywiście, że za Robuxy. A po co mi to? Ja nie potrzebuję tego do szczęścia. Ciekawe, czy są tu jakieś tajne przejścia do odkrycia. Nie idę za strzałkami. O! Jest tutaj purple? Nie ma. A jak dotknę tego? Ach. A ciekawe, co mamy w sklepie do kupienia. Oczywiście wszystko za Robuxy. A to nie kosztowało czasem tutaj sto pięćdziesiąt Robuxów? Czemu tutaj kosztuje mniej? Chcą mnie oszukać? Ach, jak ja kocham labirynty. Tam jest ślepy zaułek, więc idziemy tutaj. O! Tam musimy iść. Patrzcie, jest checkpoint. Dotknijmy go, zapiszmy sobie grę. Uuu, a co tu tyle wody? Co tu się tak pompuje ta woda? Patrzcie!
Okej. Nie wiem, gdzie iść. Może na te klocki. Szybko. O, dobra. Co się jeszcze tutaj nie zatapia? Dobra, tamten kamień się nie zatapia, więc chodźmy szybko. O! To ten blue tutaj pompuje tą wodę. Dobra, szybko na klocek zielony. O, fajnie zrobiona mapka, podoba mi się już. Coś innego niż lawa, bo zawsze w takich obby jest lawa, a tutaj jest woda, zobaczcie. Niesamowite. Szybko na tamte klocki i zaraz idziemy tam do jaskini. Już widzę checkpoint. Jeżeli znacie jeszcze jakieś fajne mapki z Rainbow Friends, to możecie mi napisać w komentarzu, chętnie zagram. Co to, żarówki jakieś? No escape. No dobra, to w takim razie musimy skakać po tych żarówkach. Mam nadzieję, że nie kopnie mnie prąd. Hop, hop. Okej, pachołki i kolejny checkpoint. I więcej szlamiku. To jest jakaś impreza szlamikowa chyba. <laughs> Gdzie musimy w ogóle iść? W którą stronę? A, tam strzałka pokazuje, więc w tamtą stronę. Więc skaczmy po klockach. A tam coś będzie? Nie, chyba nawet tam nie doskoczę. Po balonach, po beczkach. Już jedną stopą byłam w tym szlamie, ale mi się udało przeżyć na szczęście. Mm! Udało się. No i gdzie ja mam iść? Tam! Okej, po żarówkach i do wyjścia. Gdzie teraz mnie przeniesie? Dobra, tu jest zamknięte. Tutaj mamy podpowiedź, że green nas nie widzi, ale jak wejdziemy już w niego kartonem, to niestety, ale nas złapie. A tutaj jest podpowiedź, żeby nie przytulać się czasem z niebieskim. O, z tym tutaj, z koroną. A tu? Nie ma jedzenia poza tym punktem. Dlaczego nie? A jak ja nagle zgłodnieję, to co mam zrobić? Co my musimy po drabinie wejść do kratki wentylacyjnej? O! Właśnie, bo tamte drzwi były zamknięte. Nic nie widzę. Szlamik leży. Znowu przez te kratki wentylacyjne. Czy to już będzie wyjście? Jak myślicie? O nie, i znowu te labirynty. To wiecie co, chyba tamto obby, co grałam z Milusią Klaudusią, było lepsze. Bo tam przynajmniej była taka szkoła, a w ogóle mogłam się przebrać nawet za blue, ale tylko do pierwszej śmierci, bo jak umarłam, to niestety strój mi znikał. Te strzałki by się przydały narysowane. O, jest wyjście. Co to za piły mechaniczne? Co jest? Tego nie było w Rainbow Friends. To jest jakiś magazyn. Hop, hop, hop. Tak? Jakiś magazyn, jakaś stolarka? Nie wiem, zakład taki stolarski chyba. Oj, oj, oj! Przecięło mnie na pół. Odcięło mi głowę w ogóle. Jeszcze raz. A mogę tak z boku tu przejść? Oj! Ho! Udało się. Halo, a gdzie jest checkpoint? Coś ja tu mogę paść szybko. Dobra, nie jest tak źle. Trzeba omijać chyba te piły i te drewniane deski. A co to jest? Jakieś plany chyba. O, karton. Hop. Oj! Okej, tu tak już wąsko dosyć jest. Mamy już wyjście. Ale ja tak powoli tutaj będę przechodzić, bo się boję, że padnę. O.
Uuu, udało się. Jestem. Gdzie tym razem? W jakimś lesie, czerwonym lesie. Uuu, to jakaś kolejka górska? Ej! No! No nic się nie da tutaj sprawdzić, no. Jest jakaś kolejka, czy co to jest? Wagoniki jakieś, nie? Tędy musimy iść? To jest znowu na zasadzie chyba obby zrobione takie pay to win. Tak mi się wydaje. No, no przecież już byłam jedną stópką na tej trawie. Ajajaj. Mm. Udało się. Chodźmy do kolejnych drzwi. I mamy kolejne tęczowe pomieszczenie. Oraz dwóch blue. <laughs> Nie wiem, po co dwóch aż jest. Hop, hop, hop. O. Łatwo. Teraz znowu po beczkach. Czy my już tego nie przechodziliśmy? Tak nie zaczynaliśmy tego poziomu? Może w szafkach coś jest? Nie. Kolejne tęczowe zejście. Ach, takie mech to obby, tak szczerze mówiąc. Słabiutko. Nic się nie dzieje. Tu powinny jakieś postaci. Właśnie ten nas powinien wciągnąć. A, może nie wciągnął, ale przeszłam po tym mokrym. Tak jak to było w grze. Weźcie, idźcie z tymi reklamami, bo mi tu ekran zasłaniają. Mm. Jeszcze raz. To najlepiej przy ścianie tutaj skakać, bo są szersze odstępy. O, dobra, ostatni. Licznik śmierci, Werki aferki. Muszę chyba jakieś intro zrobić do takiego czegoś. Licznik śmierci, Werki aferki. Dobra, chodźmy tu po stópkach, nie dotykajmy wody, bo inaczej nas ten fioletowy złapie. A gdzie jest, halo, gdzie jest święty checkpoint? Przecież ja tu mogę paść zaraz. O, znowu po stópkach, bo inaczej nas wciągnie. Okej, tam nie przejdziemy, więc chodźmy tutaj do tych drzwi. Ojeja! Ile tu pomarańczowych jest. Moim zdaniem ten pomarańczowy jest najsłodszy, bo on przypomina taką jaszczurkę, a ja lubię jaszczurki. Najczęściej nad jeziorem chyba spotkałam jaszczurki. Nawet pamiętam raz, jak wybrałam się z Milusią Klaudusią nad jezioro, to taka właśnie jaszczurka przegryzła się przez reklamówkę, żeby zjeść Klaudii część jabłka. Tego nie zapomnę, bo Klaudia sobie przygotowała jabłko, żeby zjeść po wyjściu z wody, a niestety już jabłko było w połowie zjedzone przez właśnie jaszczurkę. Taka ciekawostka. Znowu po tych kostkach nieszczęsnych. Hop, hop. Co tu w ogóle jest napisane? U C I R. U C I R. B Z C F. Toalety! Czy tutaj działają? No czemu tutaj też nie działają te toalety? Halo twórcy gry, ja chcę sprawdzić wasze toalety tutaj w grze. Rainbow Friends. Don't poop the balloons, czyli znowu mamy yy, być cichutko tutaj w tej sali. Oj, nie można tam wejść? A te balony się w ogóle... Nie, myślałam, że one tak pękną, no, jak na nie wskoczę. Ale czego ja oczekuję od takiej gry? Od podróby jakiejś Rainbow Friends.
Omińmy te balony. Chociaż no nie, no nie można powiedzieć, że to podróba, ale no gorsza wersja, no bo oryginał jest tylko jeden, tak? O, chyba już jesteśmy, zbliżamy się ku wyjściu, bo już jesteśmy coraz bliżej. Oj, tutaj elektryczność jakaś. Trzeba uważać. A co tam leży? No chciałam spojrzeć, co to jest! To nie jest żaden przeciek do chapteru numer dwa. Proszę mi z tymi reklamami tutaj. O! O nie, drabina Adriana się topi! Biedna. Święty checkpoint z Blue, z Rainbow Friends. Chyba już powoli wychodzimy, tak mi się wydaje. Oj. Oj. O, chyba tak. Tak się właśnie kończyło grę. Mam nadzieję, że mnie nie przytnie na końcu. O, jest światełko w tunelu. Idziemy. I winners! Dotarliśmy do końca. Czy tam coś jeszcze jest? Nie, tam jest New Obby. No dobra, kochani, na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli obby Wam się podobało, to koniecznie zostawcie dużo łapeczek w górę. W komentarzu możecie też mi napisać, co mam kolejnego nagrać. A na razie to wszystko i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!